Jedna z najbardziej oczekiwanych gier roku, zwieńczenie kosmicznej sagi BioWare, Mass Effect 3 właśnie trafił na sklepowe półki. Miliony wydane na kampanię marketingową, zwiastuny, masę informacji. Dziś koniec tych działań. Czy były one skuteczne? O tym przekonamy się po zagraniu. Natomiast już dziś w nasze ręce trafiła najbogatsza kolekcjonerska edycja Mass Effecta 3. Dziś sprawdzimy, co kryje te małe, dość niepozorne pudełeczko. Miejmy nadzieję, że warto. No to sprawdźmy, co jest w tym małym, niepozornym pudełeczku. Tutaj mamy porządne narzędzia, w sensie scyzoryk. Tak na mnie wołają. Ulubiona część każdego unboxingu, zdejmowanie folii. Nam się już nie przyda. I przechodzimy do wertowania środka. Co znajdziemy? Znajdziemy grę w bardzo efektownym metalowym pudełku. Do otwierania tej części jeszcze wrócimy, gdyż zajmiemy się drugą paczuszką przedstawiającą Sheparda, który podaje rękę ziemianinowi. Otwórzmy jakże pięknie wyglądającą tekturkę. I co w środku? W środku zawartości sporo.
Widokówka z statkiem Sheparda. Bardzo, bardzo efektownie wyglądająca Normandia. Limitowana wersja, limitowana edycja komiksu Mass Effect. Troszeczkę mały, natomiast bardzo porządnie, porządnie wykonany. Jest niestety w języku angielskim. Natomiast w dzisiejszych czasach znajomość angielskiego to chyba standard, więc i to nie powinno być przeszkodą w czytaniu tej małej książeczki. No i album. Album równie mały, równie efektowny. A co w środku? Jak to albumy mają w zwyczaju trochę rysunków koncepcyjnych, grafik, opisy. Również wszystko jest w języku angielskim, szkice. Od album. Żal trochę, że nie zostało przetłumaczone. Tutaj minus dla polskiego oddziału Electronic Arts. Co dalej? Naszywka. Na rzep nawet. Tutaj na opakowaniu jest napisane, że jest to naszywka z wysoce wytrzymałego i wysoce dobrego materiału. Chyba sprawdzał te naszywki w praktyce nie będę, natomiast jeśli ktoś lubi, może się poczuć przez chwilę jak Komandor Shepard i swoje N7 umieścić na piersi. No i najważniejsza część tej edycji kolekcjonerskiej, gra zapakowana w metal box. Tu widzimy Sheparda w wersji męskiej i tej bardziej okazałej damskiej. Muszę znowu użyć swojego małego przyjaciela. Bez skojarzeń proszę, który mi się brutalnie nie chce zamknąć. Kolejna część folii, a jakże do piekła. I jest Mass Effect, kod DLC, instrukcja i gra na dwóch płytach. I to w sumie tyle.
Cała gra, cała edycja kolekcjonerska Mass Effecta trochę biedna, natomiast dla prawdziwego fana tego uniwersum coś, co myślę będzie fajnym ozdobnikiem kolekcji gier. Natomiast żałuję trochę, że nie jest to edycja kolekcjonerska na miarę Wiedźmina, czyli nie mamy tu jakiejś figurki, nie mamy namacalnej zawartości dodatkowej. Zamiast tego coraz więcej wydawców dodaje to, czyli kody DLC odblokowujące różne bonusy w samej grze. I to tyle. Edycja kolekcjonerska Mass Effecta, naszywka, pocztówka, komiks, album, kod DLC i sama gra. I to już cała zawartość edycji kolekcjonerskiej Mass Effecta 3. Trochę biednie, ale summa summarum nie liczy się to, jak gra została wydana, a to, jaka jest. O tym przekonamy się już lada dzień po zagraniu. Recenzja oczywiście na miodny.pl.